Agata Duda, Jolanta Kwasniewska i Komorowska emerytury pierwszych dam. Agata Kornhauser-Duda do czerwca dwa tysiące piętnastego roku pracowała jako nauczycielka języka niemieckiego w jednym z krakowskich liceów. Od chwili, gdy jej maz, Andrzej Duda, został prezydentem R P, musiała zrezygnować ze swojej aktywności zawodowej. Pierwsze damy w naszym kraju mają nieformalny zakaz wykonywania pracy na czas, kiedy ich mezowie pełnia funkcję prezydenta R P. Nie oznacza to, że nic w tym czasie nie robię. Kalendarz obowiązków pierwszej damy wypełniony jest po brzegi. Spotkania, wyjazdy z prezydentem, reprezentowanie naszego kraju na różnych międzynarodowych i krajowych imprezach. Jest tego sporo, a mimo to prezydentowa nie dostaje za swoją aktywność żadnego wynagrodzenia. Dwa lata temu dyskutowano o możliwości przyznania pierwszym damom wynagrodzenia za pracę, jaka wykonuje na rzecz państwa. Propozycja ta jednak nie doczekała się realizacji. Jednak wprowadzono wówczas jedna zmianę w prawie, która w minimalny chociaż sposób rekompensuje pierwszym damom przerwę w karierze zawodowej. Od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z budżetu państwa opłacane są składki emerytalne i zdrowotne za pierwsza damę. Wysokość składki emerytalnej opłacanej za Agatę Kornhauser-Dudę zależna jest od prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia. Z uwagi na to, że wzrosło ono w skali roku o ponad jeden tysiąc złotych, kwota prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wynosiła pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia dwa złote. Zaś w dwa tysiące dwudziestym trzecim to kwota sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści pięć złotych, to oznacza, że również wysokość składki emerytalnej za pierwsza damę znacznie poszła w górę. Dzięki temu Agata Kornhauser-Duda, kiedy przejdzie na emeryturę, będzie mogła liczyć na godziwe świadczenie. Jak wyliczył fakty, jej emerytura będzie wyższa o czterysta złotych miesięcznie. Zapisy ustawy przyznającej świadczenie emerytalne pierwszym damom zawiera ponadto regulację, która wyrównuje wstecznie składki emerytalne za małżonków prezydentów Rzeczypospolitej Polskiej za okres od dnia pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku rok do dnia poprzedzającego wejście w życie ustawy. Dzięki temu również Jolanta Kwasniewska i Anna Komorowska zyskały na zmianie prawa. Żona prezydenta Bronisława Komorowskiego, dzięki doliczonym składkom może liczyć na ok. dwieście dwadzieścia złotych dodatkowo do emerytury za czas pełnienia najwyższego urzędu przez męża. Z kolei Jolanta Kwasniewska, żona prezydenta Aleksandra Kwasniewskiego, który pełnił dwie kadencje, dzięki doliczonym składkom zyskuje około trzysta złotych miesięcznie brutto.